Witajcie w Klubie Ekstremalnych Przygód R trzydzieści Extreme Adventures Club. Zawitała piękna polska złota jesień. A my witamy Was w odcinku R trzydzieści Cars. Mamy dzisiaj bardzo ciekawy egzemplarz B M W, który chcielibyśmy Państwu zaprezentować i który poszukuje swojego nowego nabywcy. A samochód pochodzi z polskiego salonu. Samochód jest na fabrycznej gwarancji B M W. Jeszcze przez pół roku. Eee, tak skonfigurowana wersja pięć lat temu kosztowała w granicach prawie sześciuset tysięcy złotych. Samochód jest w M-pakiecie. Ma bardzo ciekawy silnik. trzy litry biturbo. W ostatnim czasie zrobiliśmy bardzo duży serwis. Oczywiście, e, wszystko jest udokumentowane. Tak wygląda to tatuszko. Tak na pierwszy rzut oka. Ciekawy czarny kolor. Do tego duże obręcze. Eee, przebieg trochę powyżej stu tysięcy kilometrów. Samochód posiadał jednego właściciela. Zakończył się leasing tego samochodu. Stąd też padła decyzja, e, o sprzedaży. No ale może zapraszam Was do obejrzenia go bliżej.
Można powiedzieć, że samochód jest w stanie idealnym. Pod każdym względem. Posiada bardzo fajne mm, wnętrze sygnowane M-Performance. Mówiąc wprost, to auto to jest połykacz kilometrów. Po prostu. Podróż tym samochodem to jest niesamowity komfort a, i przyjemność. Pod każdym względem. Elastyczność tego silnika, wyposażenie, a, wszelkiego rodzaju dodatki, wykończenie tego samochodu. Oczywiście ten konkretny egzemplarz jest w stanie naprawdę perfekcyjnym. Ten silnik e, to połączenie ekonomii i, e, no i fajnych osiągów. Z każdej, można powiedzieć, z każdej prędkości to auto wręcz wystrzeliwuje do przodu, zachowując przy tym naprawdę rewelacyjne e, właściwości trakcyjne i ekonomię.